To wystawa, która, jak mówi Aleksander Ostasz, ma się przerodzić w wystawę stałą. Dzięki Stowarzyszeniu Katyń ze Szczecina będzie ją można oglądać w Muzeum Oręża Polskiego.
Nie ukrywam, że Katyń jest dla nas, dla Polaków takim, no, taką rzeczą, którą należy pamiętać, którą pokazywać. Nie możemy nigdy o tym zapomnieć. To było po prostu, mówiąc krótko, ludobójstwo, którą popełnili Sowieci na naszych najlepszych obywatelach, na najlepszych żołnierzach, na najlepszych Polakach. I o tym trzeba przypominać, o tym trzeba głośno mówić i to musi być pokazywane. Docelowo będzie to wystawa stała, którą mamy zamiar otworzyć w kwietniu dwudziestego drugiego roku, tak? Czyli w przyszłym roku w kwietniu chcemy zrobić wystawę stałą, otworzyć, ale najpierw w tym roku po siedemnastego września otworzymy wystawę czasową.
Stowarzyszenie Katyń, z którym dzisiaj muzeum podpisało umowę, wchodzi w skład Federacji Rodzin Katyńskich i działa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Stowarzyszenie zrzesza członków rodzin, które straciły bliskich w Katyniu i innych miejscach zbiorowych mordów, a które po drugiej wojnie światowej osiedliły się na Pomorzu Zachodnim. Na wystawie znajdują się materiały użyte przez stowarzyszenie w pierwszych latach działalności.
Liczymy na wielką popularność i popularyzowanie tych materiałów, które jednocześnie przyczynią się do upamiętnienia tych ofiar, tych jeńców wojennych, którzy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, zaczynając od miesiąca kwietnia, zostali, y, wymordowani na nieludzkiej ziemi w Katyniu, w Charkowie, w Miednoje, w Bykowni i w wielu innych miejscach na terenie Związku Radzieckiego. Tych jeńców było dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem i tak jak wspomniał pan dyrektor, nazwiska tych jeńców znajdują się na czarnym banerze, który przekazaliśmy również w posiadanie muzeum.
Według Tomasza Tamborskiego, mając na uwadze potrzebę wspólnego działania na rzecz popularyzacji historii Polski i wiedzy o dziedzictwie kulturowym, dzięki podpisanemu porozumieniu będzie można wzajemnie promować działania muzeum i stowarzyszenia oraz wspólnie pozyskiwać eksponaty muzealne.
Chcemy pokazywać, że polska wojna tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku to nie tylko znany nam wszystkim pierwszego wrzesień, to również siedemnastego wrzesień. Jest to o tyle istotne, że kiedy przecież mamy różne kontakty, ja bardzo często jeżdżę na różne zloty grup historycznych, przyjeżdżają do nas coraz więcej turystów ze strony wschodniej, z Ukrainy, Białorusi, z Rosji, to tam cały czas bardzo mocno funkcjonuje takie przekonanie, że wojna rozpoczęła się w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to Niemcy napadli tutaj na, na Związek Radziecki. Przecież prawda jest zupełnie inna. Wojna dla Rosji Sowieckiej rozpoczęła się siedemnastego września napaścią, bo tak to trzeba nazwać, na Polskę. Stąd też ta inicjatywa, którą wcześniej Państwo obserwowali, dwa lata temu otworzyliśmy tak zwany wagon katyński znaleziony na bocznicy stacji kolejowej w Kołobrzegu.